Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy tutaj pracuję, przychodziły wręcz pielgrzymki ze szkół, czasami nawet grupy młodzieży, które pytały, gdzie jest grób psa? Gdzie jest to miejsce, gdzie jest pies pochowany? Okazuje się, że kiedy zacząłem tą sprawą się interesować i jeszcze miałem okazję porozmawiać z wdową po mężczyźnie, który tu jest pochowany. Znaczy, nie jest tu żaden pies pochowany, natomiast prawdą jest, że po śmierci swojego pana ten pies odmawiał przyjmowania jakiegokolwiek jedzenia. No i w końcu też przeniósł się w zaświaty, ale nie jest tu pochowany, także była to legenda, ona kiedyś jeszcze funkcjonowała, no dzisiaj już w zasadzie mało kto pamięta, że takie miejsce tutaj jest.
Śnieg na cmentarzu przy ulicy Grunwaldzkiej w Bielsku-Białej, jak śnieg na każdym cmentarzu, niczym znak zapomnienia, przesłania, zasypuje. Potem przychodzi wiosna i kiedy wydaje się, że znów ślady pamięci zostały odsłonięte, w tym momencie już wszystko jest inne. Zmieniają się ci, którzy pamiętają i ci, którzy są pamiętani. Inne są nawet nagrobki. Niektóre stare zapomniane grobowce, krzyże, obeliski muszą oddać miejsce świeżej mogile. Na cmentarzu przy ulicy Grunwaldzkiej, który założony został w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, niewiele można znaleźć starych historycznych nagrobków. Historia tego miejsca zachowana jednak została dzięki staraniom administratora, pana Krzysztofa Raczka, który z budynku administracji cmentarza uczynił swoiste muzeum.
Dzisiaj żałuję, że nie zacząłem tego wcześniej robić. Przepadły nagrobki, których już naprawdę niewiele zostało, kiedy przyszedłem tutaj do pracy. A niestety te, które były, też uległy likwidacji. No w zasadzie wygląda to zawsze w ten sposób, że wchodzi jakiś zakład kamieniarski i wymiana nagrobka polega na rozbiciu, zniszczeniu tego, który był. W zasadzie nikt nie zważa na to, czy on miał jakąś wartość, czy nie miał, czy osoba, która była tam pochowana w tym grobie, była osobą jakąś tu, która się zaznaczyła, na przykład w skali miasta, a czasami i regionu. Nikt na to nie zwraca uwagi. Ja niestety też na to nie zwracałem kiedyś uwagi i trochę nagrobków przepadło, ale te, które się uchowały, są udokumentowane.
Niewielkie pomieszczenie administratora wypełnione jest starymi płytami nagrobnymi, elementami okuć grobów i zachowanymi pamiątkami dawnego wyglądu cmentarza. Są między nimi świadectwa trudnej historii naszego kraju.
Są tablice, które zostały wykonane z metalu i miały upamiętniać, no w zasadzie służyły tak naprawdę Ówczesnej władzy lub potrzebie stworzenia bohaterów. W momencie, kiedy ta władza minęła, te tablice uznano, że powinny być wyrzucone jako niepasujące do rzeczywistości. Zachowałem je, dlatego że no jest to historia i jak później się przekonałem, jest to też i historia tragiczna osób, które tu są wypisane rzekomo jako bohaterowie, a jest to przecież, jakby nie patrzeć, też i tragedia tych ludzi skrzywdzonych przez, przez historię i jakieś tam potrzeby władzy wówczas będącej.
Ciekawe miejsca związane z tym okresem historii znaleźć można jeszcze na samym cmentarzu.
Nagrobek, przed którym stoimy, jest o tyle ciekawy, że jak dobrze pamiętamy, jeszcze nie tak dawno, niektóre ulice w Bielsku nosiły nazwiska od osób tu zapisanych na tej tablicy. Dlaczego mówię zapisanych, a nie pochowanych? Dlatego, że co jest ciekawe, w dokumentacji cmentarnej w ogóle nie istnieje jakakolwiek informacja o pochówku tychże osób tutaj. Nie ma również jakiejkolwiek informacji o tym, że powstaje tutaj taki nagrobek i kiedy to się stało. W zapisach księgowych ja takich pogrzebów tutaj nie znalazłem. Żeby rozwiać wszelkie niedomówienia, kto ma prawo do tego grobu, została podjęta decyzja o tym, że na czas istnienia cmentarza tenże nagrobek będzie tutaj w takiej formie zachowany, a ktokolwiek z członków rodziny osób tutaj zapisanych na tej tablicy nie ma prawa do dokonywania pochówku. Zostaje po prostu dowodem historii, czasów, które odeszły.
Przechadzka po cmentarnych alejach może być bardzo pouczająca. W tym niepozornym grobie leży pani Grażyna Bełza. Po wojnie prowadziła ona w Bielsku Białej fotoplastikon, gdzieś w okolicy skrzyżowania dzisiejszych ulic trzeciego Maja i Dąbrowskiego. Jej stryjem był Władysław Bełza, autor patriotycznych wierszy dla dzieci, między innymi tego: Kto ty jesteś? Polak mały. Przy innym nagrobku dowiadujemy się, że w Bielsku Białej do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego funkcjonował Państwowy Instytut Robót Ręcznych. Tu spoczywa jego profesor.
Był taki instytut. On, z tego co wiem, czy przez cały czas to nie wiem, ale przez na pewno jakiś czas miał siedzibę na terenie Technikum Mechaniczno-Elektrycznego. Ile to było pomieszczeń, nie wiem, ile było uczniów też nie wiem, ale istniał taki instytut. Był widocznie kolcem w oku ówczesnej władzy, więc został zlikwidowany, ale jest to szkoła wywodząca się z dawnych czasów, kiedy przykładano wielką wagę do kształtowania młodzieży również przez nie tylko zdobywanie wiedzy teoretycznej, ale również i praktycznej.
Ale wróćmy do budynku administracji i przyjrzyjmy się eksponatom zgromadzonym przez pana Krzysztofa Raczka.
Są tablice, które są ciekawostką z tego względu, że mają ponad siedemdziesiąt lat i już wówczas były tablicami piaskowanymi. Także jest to dowód na to, że piaskowanie nie jest jakąś nową modą na napisy nagrobkowe, a już to istniało kiedyś. Są też tabliczki nagrobne, żeliwne, które znajdujemy przy okazji kopania grobów. Kiedyś groby były oznaczone nie tylko imieniem i nazwiskiem osoby zmarłej, ale również i tabliczką z numerem i sektorem. Zgromadzenie jakiejś ilości tych tabliczek spowoduje, że będę mógł odtworzyć ówczesny podział sektorów cmentarza i kolejność zapełniania. Pierwsze tabliczki w ogóle nie mają oznaczenia sektorowego, jest tylko i wyłącznie numer, z czego wynika, że kiedyś cmentarz, no zresztą to jest oczywiste, składał się z jednego sektora. Dopiero w miarę upływu czasu zaczął się zapełniać.
Jaki był początek tej historycznej pasji, która uchroniła wiele pamiątek dawnych czasów od zapomnienia?
Kiedyś to ja w ogóle do tego żadnej wagi nie przywiązywałem. Nie interesowała mnie historia jako taka i dopiero po latach w zasadzie przypadek spowodował, iż się tym zainteresowałem.
Jaki to przypadek był?
Przyszła do mnie osoba opłacać miejsce i przy okazji pokazała mi dokumenty od zmarłej osoby, od swojego brata. Właśnie ten moment, w którym zobaczyłem pamiątki po tym zmarłym, jego podręczniki szkolne, często pomoce naukowe, które sam sobie wykonywał z uwagi na no, takie, a nie inne dochody, jakie, jakie miał. Historia tego człowieka spowodowała, że zainteresowałem się po prostu historią, nazwijmy to cmentarza, uosobioną w osobach zmarłych.
Pierwszym grobem, którym zainteresował się pan Krzysztof Raczek, jest wciąż istniejący grób Kazimierza Kosteckiego.
Osoby, która zmarła w czterdziestym szóstym roku, a była jedną z tych, które zostały przymuszone do budowy obozu w Sobiborze. I od tego się zaczęło. Stopniowo dojrzewało to do mnie. No w tej chwili jest to, jest to moją pasją. Chcę, żeby po prostu został jakiś ślad po nas i po tych, którzy już tu spoczywają.
Życiorys Kazimierza Kosteckiego zmienił pracę pana Krzysztofa Raczka w pasję. Dzięki niej w budynku administracji możemy zobaczyć krzyże postawione na Grunwaldzkiej w Bielsku-Białej w pierwszych latach istnienia cmentarza.
Są to krzyże żeliwne i one w zasadzie wszystkie były do wyrzucenia. Ten krzyż, który tutaj wisi na ścianie, jest no, cenny, gdyż jak ja go wydobyłem z ziemi, on był W ogromnej części zabetonowany, nie było widać tej figurki. Odkułem to, zawiozłem na piaskarkę i okazało się, że jest no, pięknym krzyżem z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku bodajże. Jest to autentyczna końcówka tego typu wystroju nagrobków, która kiedyś no, w latach czterdziestych była bardzo powszechna tutaj na cmentarzu. Jest, jak pan jeszcze zauważy, jest wieko trumny. Uważałem, że warto ją zostawić, właściwie wieko tylko, gdyż dół niestety uległ rozkładowi. Natomiast ta góra jest cieka- ciekawa o tyle, że jest tam nabity numer seryjny, jest nabita e, długość i, i co ciekawe, jest nabita tabliczka z imieniem i nazwiskiem osoby, dla której była przeznaczona ta trumna. Co więcej, ciekawe jest jeszcze też, <clears throat> też to, że ona nie nosi śladów wandalizmu, jakiegoś włamania do grobowca, a niestety tak jest często. Tak, jeszcze mamy tutaj, jak pan zwróci uwagę, mamy tabliczki porcelanowe. To już jest wielka rzadkość, upamiętniające dziecko. One dotyczyły dzieci głównie. Z uwagi na krucho, kruchość materiału bardzo niewiele ich już się zachowało, no ale udało mi się tutaj dwie zgromadzić.
To, co widać na ścianach, to nie wszystko. Administrator zgromadził bogate archiwum dotyczące osób pochowanych na Grunwaldzkiej.
Wszystkie życiorysy, ciekawostki, fotografie, dokumenty, wspomnienia, relacje członków rodziny, które udaje mi się zdobyć, gromadzę w ten sposób, że są wypełnieniem takiego zbioru, który mam nadzieję, że kiedyś może w jakiejś formie książkowej zostanie po nas.
W archiwum znajdują się dokumenty związane z postaciami wybitnymi, które wpisały się w historię regionu, takimi jak były prezydent Bielska Białej Szczepan Jurzak czy starosta cieszyński Jan Plackowski. Ale także z osobami, które miały ciekawy epizod w życiorysie, tak jak pan Franciszek Weissman, który był osobistym kelnerem marszałka Piłsudskiego podczas jego pobytu w hotelu pod Orłem.
Tych życiorysów jest więcej. Są życiorysy tragiczne, tak jak życiorysy osób pochowanych w zbiorowym grobie, potajemnie, a wręcz zamordowanych. Są życiorysy osób najprzeróżniejszych zawodów i co jest ciekawe, a może charakterystyczne dla cmentarza, spoczywają tutaj na tym cmentarzu ludzie, którzy gdy żyli, na pewno nie mogliby być, być koło siebie. Są tutaj ludzie, którzy byli egzekutorami z ramienia Armii Krajowej i wykonywali wyroki śmierci na tych, którzy byli innego przekonania innej opcji politycznej. I są też właśnie ci, którzy byli ich ofiarami. Są tutaj ludzie, którzy, właściwie jeden człowiek, bo to był jeden człowiek, który był jednym z założycieli bielskich tramwajów i bardzo blisko niego spoczywa ten, który, którego decyzja przyczyniła się między innymi do likwidacji tychże tramwajów.
W archiwach cmentarza pan Krzysztof Raczek potrafi odnaleźć znaki ludzkich cierpień i historycznego zła.
Ale proszę spojrzeć, mamy rok czterdziesty siódmy i odbywają się pochówki osób, gdzie jedyną informacją dotyczącą tejże osoby jest rubryka z napisem więzienie. To są, dzisiaj tylko pozostaje mi podziękować osobie, która wówczas była zarządcą tego cmentarza i odważyła się takie wpisy robić, bo również w takiej rubryce są wpisy typu trzech nieznanych przywiezionych z U B. Ten człowiek musiał wtedy bardzo dużo ryzykować, dokonując takich wpisów. Natomiast został jakiś ślad o barbarzyństwie, które wtedy istniało, o tym, że takie pochówki się odbywały, o tym, że w nocy tutaj przyjeżdżali więźniowie, takie groby kopali dla tych, którzy zostali rozstrzelani. Chciałbym, żeby udało się taki jeden grób uratować, odtworzyć. Chciałbym, żeby też i inne, które jeszcze uda się udokumentować, były zostawione tutaj jako przestroga, jako przestroga przed pogardą dla drugiego człowieka, bo prędzej czy później taka pogarda musi przerodzić się w śmierć. No tak naprawdę życiorys każdego człowieka jest ciekawy, inny. E, oczywiście, że są życiorysy ciekawsze od ciekawych, ale w zasadzie na większości można pisać książki.
Zamierza pan taką książkę kiedyś napisać?
Może nie taką książkę, natomiast chciałbym, żeby te zgromadzone życiorysy, chociaż ja mówię w cudzysłowie życiorysy, bo to czasami jest życiorys bogaty, czasami jest to tylko fotografia, bo tyle po zmarłym zostało. Ale chciałbym, żeby kiedyś udało się to w jakiś sposób wydać, żeby został ślad po tych, którzy tu leżą, bo jedno jest pewne, nagrobki prędzej czy później przeminą. Przyjdą nowe pokolenia, może zdarzenia losowe, które spowodują, że pamięć zachowana w kamieniu jednak mimo wszystko jest ulotna. Ona się nie zachowa długo. Natomiast jest szansa, żeby to, co zostaje po zmarłym, przechowywane w rodzinie, nie zostało zniszczone, no bo zdarza się tak, że przy, nazwijmy to, sprzątaniu po zmarłym często dokumenty cenne są wyrzucane jako, jako zupełnie niepotrzebne dla tych, którzy sprzątają, a często są to rzeczy bardzo ciekawe z historii tego człowieka, a przecież historia każdego człowieka w jakiś sposób wiąże się z historią czy regionu, czy kraju, prawda? Więc uważam, że warto to zostawić.
Pamięć zapisana w kamieniu, jak mówi pan Krzysztof, nie jest trwała. Z cmentarza zniknął nawet grobowiec wielkiego niegdyś właściciela barona Klobusa.
Stoimy w miejscu, gdzie został pochowany baron Globus, właściciel Łodygowic. No niestety nagrobek się nie zachował, nie ma żadnej dokumentacji poza zapisem księgowym, że ten człowiek został tu pochowany. No niestety, żadnego śladu, żadnej fotografii, a najprawdopodobniej musiał być to nagrobek okazały z uwagi na pozycję społeczną tego człowieka. Jedynie, tak jak mówię, zapis księgowy potwierdza, iż ten pogrzeb się tu odbył.